Yo, siemano, z tej strony GPlay i właśnie, słuchajcie, grzeję się z G-Playką przy naszym nowym kominku, który wybudowałem. Jak ci się w ogóle podoba ten temat G-Playka? Fajny kominek?
No super, normalnie świetne, od razu tak cieplej w domu jest. Tylko GPlay mamy pewien problem, ponieważ skończyło nam się drewno już do kominka i tylko to są już takie ostatki i zaraz jak się wypali, to już nie będzie tak ciepło.
No. Ojoj, niedobrze. No.
Dlatego ja mam do ciebie prośbę, żebyś poszedł szybciutko do lasu nazbierać trochę drewna.
Dobra, w sumie przydałaby mi się tylko jakaś siekierka, bo w ogóle nie mam przy sobie. Chyba że rączką będę bam, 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 słuchaj, jak karateka i po prostu spróbuję po prostu drewno rączką.
No jak chcesz, to ja ci mogę na przykład dać, gdybyś chciał.
A, no dobra, no to daj G-Playka.
Proszę bardzo, mam taką i jeszcze mam diamentową, bo ostatnio sobie kupiłam.
Wow, jaki asortyment, nieźle G-Playka, podoba mi się. Dobra, to ja tutaj ogarnę więcej drewna i będziemy mieli tutaj do naszego kominka, całą zimę przetrwamy.
Dobra. To pa.
No pa, G-Playka, słuchajcie, teraz normalnie mamy kominek, w końcu jest ciepło w domu, bo już zamarzaliśmy, normalnie było u nas w domu z 10 stopni, także bardzo, bardzo zimno, słuchajcie, ciężko się żyje w takich warunkach. Serdecznie pozdrawiam najnowszych subskrybentów kanału, a mianowicie Tom Kaz, Dziedzic, Milena Grzybowska, ASMR Belcia oraz Szymix. A jeśli wy chcecie zostać pozdrowieni widzowie w następnym odcinku, wystarczy, że klikniecie subika, do tego dzwoneczek i możliwe, że to wy będziecie następni. A ja, słuchajcie, już normalnie lecę i jedziemy w ogóle tutaj, bym stąd to drewno zabrał, ale to jest, słuchajcie, architektura naszego pięknego serwera, naszego miasta. Tutaj mamy lasek, dlatego tutaj będziemy zbierali właśnie drewno. Także już tutaj troszeczkę drewna mam, słuchajcie, normalnie aż 5 sztuk, a tam w ogóle co jest grane? Ty, jakiś ochroniarz w ogóle czegoś pilnuje? Jakieś ogrodzone drzewo? Ej, dziwna sprawa. Jakby, słuchajcie, tutaj jakieś dziwne... Ej, dzień dobry, o co tutaj chodzi, proszę pana? Ej, czemu pan taki dla mnie niemiły? Niech pan się uspokoi, proszę się ode mnie odejść. Ej, pomocy w ogóle, zaatakował mnie jakiś ochroniarz. Ej, je widzieliście normalnie? Ja nawet nie chciałem tutaj w ogóle być dla niego jakiś zbytnio niemiły, ale wyszło jak wyszło. Ej, co to w ogóle? Są tutaj jakieś dynamity dziwne i mamy tutaj w ogóle jakieś dziwne drzewo. Patrzcie, ty, można tutaj wejść, ej, można się zamknąć. Fajna kryjówka, ej, patrzcie, w ogóle do drzewa wlazłem. Da się wejść w Minecrafcie do drzewa? Ale chwila, co tutaj w ogóle jest? Bo jest tutaj jakaś dźwignia i co, klikam tą dźwignię i coś się dzieje? Ej, patrzcie na to! Ty, normalnie, ja nie mogę, to jest drzewo pieniędzy i możemy sobie naspawnować tutaj kasiorę w środku tego drzewa. Ja nie mogę, słuchajcie, drzewo przynoszące normalnie kupę kasiory, tego jeszcze nie grali, normalnie nie widziałem czegoś takiego. Dobra, i co teraz otwieram drzewo? 500 nawet wyrzuca co jakiś czas. Patrzcie, mam normalnie 32 setki i normalnie dwie 500. Jakie kozackie. Ej, normalnie odkrycie 2023 roku. Dobra, nikt się nie może w ogóle dowiedzieć, słuchajcie, o tym. Muszę to jakoś zakamuflować czy coś. I ja nie mogę, teraz będę mógł iść na zakupy. Ej, kozacka sprawa, nikomu nie mogę o tym mówić. Nie ma zielonego pojęcia w ogóle, do kogo to należy. Mam nadzieję, że, słuchajcie, nikt się nie zorientuje, że tam jest drzewo w którym wyrastają pieniądze. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to kompletnie działa, ale jadę normalnie już, słuchajcie, wydawać pierwszą kasiorkę. Ej, tutaj chyba jest jeszcze, słuchajcie, jakiś sklepik. Sprzedaż drewna. O, dzień dobry, panie drwalu. Ja tu będę potrzebował drewno, także wezmę tutaj sobie tak, wezmę sobie tutaj trochę od pana drewna, także cyk, dwa staki wezmę. Oj, przepraszam bardzo, tutaj mi się wysypało. I będziemy mieli, słuchajcie, już do kominka dwa staki. Kupiłem za te pieniążki, które mi wypadły w ogóle z drewna. Kozacka sprawa. Dobra, lecimy, słuchajcie, na jakieś zakupki, bo normalnie musiałbym już sobie coś kupić. Już mnie nosi, słuchajcie. Ostatnio trochę krucho u nas jest z pieniędzmi, dlatego w ogóle będę się bardzo cieszył, jak będę mógł sobie kupić w końcu nowy ubiór, może, słuchajcie, nowy samochód. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle kozackich samochodów. My teraz możemy być bogaci i możemy sobie coś kozackiego kupić. Także wbijamy na początku, słuchajcie, do centrum handlowego i może zaczniemy od ciuchów. Przymierzymy sobie coś ładnego. O, tutaj, słuchajcie, fajny strój. Co to jest w ogóle? Coś jak myszka Miki? Tak, nie, to jest Mario, słuchajcie, jestem jak Mario teraz. Ej, dobra, także tutaj możemy, słuchajcie, jeszcze spodenki Mario i teraz wyglądam jak Mario, fajny strój, także to bierzemy. Ej, strój Jokera tutaj nie jest, a nie, to są leginsy Spidermana. Normalnie Jokera body, okej, fajne. Tutaj normalnie jeszcze Boba Budowniczego strój weźmiemy, słuchajcie, i spodenki też się przydadzą. No i coś ładnego, dla G-Playki się ładnie tutaj ubierzemy, słuchajcie, w garnitur i jeszcze może te spodnie będą pasować normalnie miszki Miki, słuchajcie, to w sumie do tego by pasowało, nieważne. Mamy tutaj parę strojów. Lumi, co tutaj tak patrzysz, śledzisz mnie?
Oj, cześć, cześć GPlay. Słuchaj, bo mam takie pytanko, a skąd ty masz tyle pieniążków?
A co, obserwujesz, że sobie nagle tyle ciuszków kupuję?
No tak, no właśnie w sumie jestem w szoku, bo tu spodenki, tu to, tu słyszałam autka, no takie trochę podejrzane.
Nikomu nie mów, Lumi, nikomu nie mów tutaj, tak naprawdę, wiesz, odłożyłem ostatnio trochę pieniążków i postanowiłem w końcu ładnie się ubrać, wiesz, chciałem garnitur tutaj.
A co? Aha. A co ty w rączce tu trzymasz jakieś dziwne rzeczy?
A, to znalazłem, to nie, to jakieś śmieci, wiesz co, to do śmieci, wiesz co, tylko jakieś spodnie do garnituru, żeby mi jeszcze pasowały tutaj jakieś, tutaj za bardzo nie ma wyboru, ale może te?
To czyli takie bardzo duże te zakupki widzę, że wlatują.
Okej. Jak wyglądam? G-Playka będzie zachwycona moim tutaj teraz nowym.
No myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej, bardzo ładnie, tak elegancko, no super.
Dobra, to ja tutaj płacę i wiesz co, Lumi, chciałabyś mi pomóc wybrać nowe auto, ponieważ postanowiłem, że dzisiaj sobie jeszcze nowe auto kupuję, wiesz?
Ty, no to ty musisz takie duże te oszczędności mieć.
No wiesz co, nazbierało się w skarpecie, nie? Trochę skarpeta wypełniona, już się wysypywały dolary, wiesz?
Mhm, rozumiem. No ale ciebie to chyba ewentualnie to na takie autko stać, nie?
Chwila, 5000 to 40 tysięcy, to wiesz co, może wygląda, słuchaj, jak takie autko. Trochę materiałów tu budowlanych, ale to 40 tysięcy kosztuje.
No to ciebie na to mi chodziło, na to autko ciebie stać.
Na to różowe 5 tysięcy.
Na to. To różowe, tak.
Ty, to 10 tysięcy, można tutaj...
Te inne to za drogie dla ciebie są.
Nie, wiesz co, Lumi, ja chciałbym najdroższe. Ja biorę albo to zielone Lambo, albo słuchaj, normalnie to Bugatti biorę chyba, wiesz?
Ty, A słuchaj, a masz tak dużo tych oszczędności, bo może w razie co byś mi coś pożyczył?
Dobra, to trzymaj, kopsnę ci trochę, kup sobie jakieś ładne ciuszki, kiedyś mi tam oddasz dla pamięci.
<gasps>
Ja tutaj, proszę pana, chyba się decyduję na to auto.
Jocie, dzięki GPlay.
To mi się podoba jednak. Ja biorę to, Lumi, także zapłacę panu tutaj jak na razie cyk i cyk, wszystkim co mam. To jest zaliczka, resztę dopłacę później. O, tutaj widzę, że jeszcze benzynka, także okej, Lumi, bierzemy tego, bierzemy tego. Wsiadasz?
Jednak tego. Słuchaj, a podwiózłbyś mnie tutaj w okolice, gdzie jest szpital?
Tankujemy. Dobra, czekaj, w ogóle jak to autko działa? Ty, drzwi się tutaj otwierają, Lumi. Patrzcie, drzwi normalnie się podnoszą do góry. Kozacko.
Super.
Dobra, także jedziemy. Ja nie mogę, jak to fajnie w środku wygląda. W końcu, słuchaj, się dorobiłem.
No, muszę przyznać, że bardzo ładnie.
W końcu...
Tylko że dwuosobowe to średnio trochę.
A to słuchaj, normalnie rodzinkę na dach załaduję, jakoś damy radę. Albo samemu będę sobie tutaj tak powoli po prostu zwiedzał tutaj nasze zakątki miast.
Na dachu, mhm.
Dobra, czyli pod szpital.
Uważaj, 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 żeby auto... Ja nie mogę, już pierwsze rysy na aucie będą.
Ej, bez przesady, na razie nie zaczepiłem. Tu wysiadasz, Lumi?
O dobra, wysiadam, to pa, na razie.
No pa, ja lecę do domku, jadę tutaj G-Playce, słuchajcie, pokazać nowe autko, mój nowy strój, nowy, słuchajcie, wygląd, bo zmieniłem się w sumie dosyć mocno i my oczywiście ładujemy drewno do naszego nowego kominka. Mam nadzieję, że G-Playka będzie, słuchajcie, tym wszystkim zachwycona. Także dobra, w ogóle jak to kozacko w środku wygląda. Dzieciaki jak to zobaczą, słuchajcie, to będą mega, mega, mam nadzieję, że zadowolone. Dobra, także parkujemy, cyk i normalnie pięknie to wygląda. Jeszcze może, słuchajcie, trochę byśmy podrasowali później.
GPlay? A skąd ty masz to auto?
Jak ci się podoba G-Playka? No, wiesz co, miałem iść tutaj do lasu, ale tak naprawdę zaszłem do sklepu i kupiłem nowe auto.
No miałeś drzewo przynieść.
Fajne?
Ale jak? No przecież wiesz dobrze, że teraz jest bardzo kiepsko u nas. Mamy bardzo mało pieniążków.
Ale patrz na to, G-Playka, cyk, drzwi sobie tutaj otwieram. Widzisz, jak się drzwi otwierają do góry. Lambodorsy, niezłe, nie?
No widzę, ale nas nie stać na takie auto. Skąd ty masz pieniądze? Na pewno zrobiłeś coś złego.
Co? Nic nie zrobiłem, G-Playka, będę cię w takim autem do pracy woził, powinnaś się cieszyć. Mam też dużo, słuchaj, tutaj drewna. Jak wygląda w ogóle? Do takiego auta pasuje mi taki ubiór?
No nieźle, no bardzo dobrze, aczkolwiek to dla mnie wszystko jest strasznie podejrzane. Na pewno zaraz przyjdzie tutaj policja, na pewno coś będzie nie tak, bo skąd byś wziął pieniądze?
Dobra, przestań. Ta, ja tu rzucam, słuchaj, G-Playka drewna do kominka. Ciesz się, że przynajmniej jest ciepło w domu. Jak dzieciaki zobaczą to auto, to będą zachwycone, ja mam nadzieję, wiesz?
No jest ciepło. Mhm, no ja myślę, no tak samo, że będą zachwycone, aczkolwiek dla mnie to i tak jest wszystko dziwne.
Dobra, G-Playka, słuchaj, w ogóle może miałabyś ochotę na jakieś wakacje niedługo i chciałabyś jakiś prezent? Masz jakieś marzenie może?
No pewnie, już tyle czasu nie byłam. Prezent, no nie wiem, no jakieś perfumy albo jakąś torebeczkę nową, no coś bym chciała.
Dobra, dobra, to załatwię to, G-Playka, nie masz się co martwić.
Tak? No dobra, to idę szukać jakichś wakacji w takim razie.
Nie... Znajdź nam jakieś wakacje, tak minimum na 2 tygodnie, żebyśmy się dobrze gdzieś wygrzali, a ja, słuchajcie, jadę, albo wiecie co, nie jadę, bo obrysuję to auto.
Dobra.
Chciałbym pójść do mojej kryjówki, mam nadzieję, że nikt nie odkrył, słuchajcie, mojego drzewa i że załadujemy sobie cały ekwipunek kapusty, czyli pieniążków oczywiście. I słuchajcie, pójdziemy na zakupy. Muszę tylko w ogóle to, słuchajcie, zrobić pilnie strzeżone. Mam nadzieję w ogóle, że będziemy mogli to, słuchajcie, jakoś tutaj zabezpieczyć, jakieś lasery, kamery, takie rzeczy by nam się przydało. Te barierki na razie, słuchajcie, bierzemy. Zobaczymy, czy to dalej działa. Patrzcie, dalej kapusta tu wypada normalnie. Zobaczcie na to. Cyk, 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 otwieramy drzwi. O, pięćsetki wlatują. Dwie pięćsetki wleciały. Dobra, dalej ładujemy, słuchajcie, ładujemy cały ekwipunek kozacko. Dawaj, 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 dawaj.
Mam cię, mam cię, wiedziałam, że coś tutaj podejrzanego jest.
O, Lumi, co?
Nagle ze skarpety byś pieniądze wyciągnął.
Co, to nic.
Pokazuj mi, co to jest.
Tutaj nie ma pieniędzy żadnych, słuchaj, to jest drzewo zwykłe, tylko drzewo. Ej, tutaj widzisz, nic nie ma, mówiłem o, tutaj nic nie ma wcale.
Poczekaj, czekaj, ja zobaczę sobie. O, proszę, proszę, ale mamy skarpetę.
O, co ty widziałaś? Ty cwaniarko, widziałaś normalnie, jak za tą dźwignię pociągałem, tak?
A co, obserwowałam ciebie, obserwowałam. To co, Gplayka, gdzie jedzie na wakacje?
Dobra, Lumi.
A perfumki albo torebkę już kupiłeś?
Co? Śledziłaś mnie, Lumi?
A co ty sobie myślisz?
Dobra, cicho, umawiamy się teraz. Ja ci tutaj dam trochę pieniążków, słuchaj, ale po pierwsze, obiecasz, że nikomu nie powiesz o tym, to pierwsza sprawa.
Na co? No,
Żadnej koleżance, żadnemu koledze, nikomu po prostu. O, tutaj pieniążki jeszcze.
Koleżance i koledze to nie.
Słuchaj, i po prostu będę musiał tutaj to jakoś zabezpieczyć. Pomożesz mi tutaj.
No właśnie, no przecież każdy teraz może sobie podejść. O, tyle pieniążków bym chciała.
Nie, nie rób tego, nie rób tego tutaj, słuchaj.
A dlaczego?
Idziemy teraz szybko do sklepu, musimy, słuchaj, kupić. Wiesz co, ja idę przynajmniej, jak chcesz, to możesz iść ze mną.
No pójdę z tobą.
Ja w ogóle muszę kupić, słuchaj, normalnie rzeczy do zabezpieczenia tego, żeby nikt nie miał...
Ty albo ja może tu zostanę, ja popilnuję, ty idź.
Dobra. A ja idę, słuchajcie, nowym samochodem, tutaj odpalam, musimy szybko zawrócić, patrzcie, tak tutaj zawracam to auto, robię tak, wsiadamy, jedziemy, słuchajcie, do sklepu, gdzie będziemy mogli po prostu zabezpieczyć nasz dom. Muszą tam być, słuchajcie, pilnie strzeżone rzeczy, to znaczy na pewno jakieś lasery, kamery, jeśli ktoś się tam będzie zbliżał, oj, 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 jakoś dam radę tutaj, czy dam radę? O nie, słuchajcie, w komendę policji, niedobrze, niedobrze. Okej, dobra, lecimy dalej, słuchajcie, bo już jesteśmy w sumie blisko. Tu możemy zaparkować, okej. Myślę, że tutaj jest dobre miejsce. Także mamy sklep ochrona, wbijamy tutaj. Dzień doberek, witam, ja tutaj przychodzę.
Dzień dobry, dzień dobry, witam tutaj w naszym sklepie. W czym mogę pomóc?
Potrzebuję to, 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 to.
A po co?
Ogólnie jak najlepsze zabezpieczenia. O, kamery. A wie pan co? W sumie to wszystko wezmę. Wszystko, co się tylko da.
A mam takie pytanie, co pan kombinuje? Po co panu takie rzeczy? Akurat w naszym mieście, akurat z tego co wiem, jest bardzo bezpiecznie. Ten sklep w ogóle nikt tu nie przychodzi, bo nikt nie potrzebuje laserów ani nic.
Dobra. No dobra, dobra, proszę pana, także ja tutaj panu płacę, niech pan tu nie dopytuje, ja już muszę uciekać, bo czas mnie goni, niech pan tutaj nie będzie taki dociekliwy.
No dziwne, dziwne to wszystko. Za dużo, a reszta? Resztę pan chce?
Dobra, reszty nie trzeba, niech pan tylko więcej nie pyta i nikomu nic nie mówi, że coś kupowałem.
O, jaki hojny jeszcze.
Dobra, słuchajcie, lecimy.
Dobrze.
Tu normalnie autko musimy szybko, słuchajcie, zawrócić i wracamy na naszą miejscówkę. Mam nadzieję, słuchajcie, że nikt się tam nie kręci podejrzany.
Także patrzcie, teraz wypróbujemy super prędkość szybką. Wow! Ja nie mogę, jak wyskoczyłem, stój, stój, stój! O nie, słuchajcie, tutaj wjechałem tutaj w dom burmistrza, mam nadzieję, że nic się nie stanie. Zaraz to przeparkuję, ale muszę mieć na początku pewność. Ej, co tu Nubek robi? On tutaj normalnie z siekierką. O nie, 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 on tu nie może się zbliżać. Nubek, słuchaj, jak tam idzie w ogóle? Jak tutaj kopiesz? Tutaj widzę drewno ścinasz, co?
Tak, tak, no, tutaj sobie ścinam drewienko, a co tam?
Wiesz co, bo tutaj jest taki las, te drzewa są niebezpieczne, one się co jakiś czas mogą zawalić na ciebie. Ja bym na twoim miejscu tu nie zbierał drewna. Idź lepiej do innego lasu, wiesz?
Nie, ja sobie lubię, ja wiesz co, ja lubię sobie tu pozbierać drewno czasem. O, tu sobie tak, tutaj sobie pójdę.
Wiesz co, bo jest taka legenda w ogóle, że jak tu się podejdzie, nie, wiesz co, Nubek, bo jak do tego drzewa podejdziesz, to klątwa na ciebie może zostać rzucona i możesz mieć pecha całe życie, wiesz?
Co? Klątwa?
Ja bym tu nie podchodził na twoim miejscu.
Nigdy nie słyszałem nic o jakiejś klątwie.
Słuchaj, no mówię ci poważnie, Nubek, wiesz co, dobra, pogadamy inaczej, wiesz co, może ja ci dam jakiegoś dirta, albo masz, trzymaj tutaj stak drewna i nie musisz już ścinać, masz tu jeszcze 500, 500 złotych i weź sobie idź normalnie coś kup, kup coś swojej żonie, rodzince i tak dalej i słuchaj, myślę, że tak będzie lepiej, co?
No. <gasps> No.
Co ty na to?
No, no dobra, dobra, tylko tu jeszcze.
Dobra.
O, dobra, to idę.
Ostatni, dawaj, lecisz, lecisz, Nubek. Okej, zostawił to drewno, słuchajcie, to jest właśnie Nubek.
Dzięki.
Okej, ale udało nam się go jakoś stąd, słuchajcie, wykurzyć i teraz możemy zająć się tutaj zabezpieczeniem tego właśnie drzewka. Także to będzie niezawodny system, słuchajcie, tutaj G-playowski. Także zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ja już tutaj zaczynam pracę. Na początku zacznę właśnie może od laserów. I jak, słuchajcie, skończę w ogóle tą budowę, to zaraz wam pokażę efekt końcowy zabezpieczonego drzewa. Jak widzicie, widzowie, mamy tutaj niesamowity kamuflaż i najnowsze zabezpieczenia na miarę XXI wieku. Tak czy inaczej, zobaczcie, na razie zrobiłem tutaj taki kamuflaż, żeby nic nie było widać, co tam z tyłu jest, ale teraz pokażę wam to wszystko, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Także wchodzimy za ten kamuflaż i jak widzicie, mamy tu pełno pułapek. Można wpaść w kolce, można tutaj się pokuć, można wpaść w lasery. Ogólnie bardzo ciężko się dostać, słuchajcie, do tego drzewa, tym bardziej, że nikt nie wie w sumie, po co miałby się tam dostawać. Można wpaść w ruchome piaski, lawę, kolce. Jest naprawdę tutaj dużo przeszkód. Zobaczcie, mam tutaj specjalny system, który otwiera te drzwi na moją twarz. Wystarczy, że się na to popatrzę, podejdę i zobaczcie, drzwi się otwierają. Odejdę, drzwi się zamykają, podejdę i się otwierają. Jeśli ktoś inny by tu podszedł, to by to dla niego nie zadziałało, ponieważ to działa tylko i wyłącznie na moją twarz. Także jeśli te zabezpieczenia wam się podobają, to już teraz możecie zostawić, widzowie, kciuka w górę, a będę bardzo wdzięczny. I możemy tutaj zacząć, słuchajcie, naszą zabawę, czyli spawnujemy dalej pieniądze, bo nam już się tutaj pokończyło trochę. Także chwila.
Chodźcie, chodźcie dziewczyny, chodźcie, chodźcie. Cześć!
Co wy tu robicie? Siemanko.
No my ogólnie wszystko wiemy o tym drzewie, Ale jak nam dasz kasę, to nikomu o tym nie powiemy.
A kto wam powiedział? Skąd to wiecie w ogóle?
No, nasza tutaj wspólna koleżanka Lumi nam powiedziała, że normalnie podchodzi się do drzewa, klika, klika, otwiera drzwi i pełno kasy wychodzi.
Co? No nie. No nie, dobra, po ile chcecie pieniążków, żeby nikomu o tym nie mówić i dać spokój sobie iść?
Po 10 tysięcy na osobę.
Co? Nawet tyle tutaj nie mam. Ogólnie wy tutaj i tak nie wejdziecie, bo tu są najnowsze zabezpieczenia. Nie ma tutaj normalnie dla was dostępu i nawet jest tu niebezpiecznie, jest dużo kolców. Możemy się umówić tak. Ile was tu jest?
Tak?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, daję wam tak. Po dwie stówki, okej.
Co? Tak mało?
I tutaj jeszcze po 500. Dobra, macie to wszystko, co mam, podzielcie się jakoś i nikomu macie tylko nie mówić.
Dobra, później przyjdziemy po resztę. To jest dopiero początek.
Jaką resztę?
Chodźcie, dziewczyny, chodźcie.
Macie nikomu nie mówić, pamiętajcie, cichutko, normalnie usta na kluczyk zamknijcie i wyrzućcie ten kluczyk.
Jak kasa się skończy, to już będziemy mówić głośno w takim razie.
No nie, słuchajcie, teraz każdemu będę musiał płacić. Lumi rozgadała tutaj, że tu jest drzewo, z którego wypadają pieniądze. Dobra, słuchajcie, zespawnujemy sobie trochę i będziemy musieli dalej, słuchajcie, tutaj normalnie wydawać pieniądze na zabezpieczenie. W ogóle nie pokazywałem wam, ale mamy tutaj oczywiście system monitoringu, także będziemy mogli stale monitorować sytuację. Czy tamte dziewczyny już sobie poszły? Na razie ich nie widzę, także najprawdopodobniej sobie poszły. Jest jeszcze druga kamera, która z innej perspektywy, słuchajcie, widzi ten cały nasz obiekt, nasze właśnie to, słuchajcie, drzewo. Także spawnujemy sobie tutaj kasiorkę, żeby parę tysiaków tutaj wziąć, żebyśmy, słuchajcie, mieli w razie co nadawanie ludziom, którzy, słuchajcie, się o tym dowiedzą. Dobra, otwieramy tu na twarz. W ogóle mam nadzieję, że te zabezpieczenia zatrzymają tu kogokolwiek i nikomu nie przyjdzie do głowy w ogóle, żeby tam się dostawać. O, burmistrz, dzień doberek, witam.
O, ty, słuchaj, gdzie ty tam chodzisz, co?
Co jest? No nic, no byłem akurat drzewo porąbać, bo tutaj zrobiliśmy z G-Playką nowy kominek. O, diamencik znalazłem!
Tak, tak.
O, diamencik!
Tak, tak, no szukaj, szukaj sobie tych diamencików, więcej, więcej ich szukaj.
Diamencik! O, drugi diamencik! Chce burmistrz diamencik? O, tutaj też jest... Ha, pułapka!
Nie, ja nie chcę, nie chcę.
Ktoś myślał, że tu wpadnę. Ej, burmistrzu!
Haha, może nie do końca mi się udało to ogarnąć, ale wpadłeś.
Co jest? Burmistrz... Oła!
Słuchaj, to jest moje drzewo i masz normalnie więcej do mojego drzewa nie podchodzić. I wszystkie pieniądze, które stamtąd zabrałeś, to masz mi je w tej chwili po prostu oddać.
Jak to burmistrza?
To jest moja kasa.
Ale tam nie było podpisane, że to jest burmistrza, ja to pilnie zabezpieczyłem.
Ale słuchaj, to nie musi w ogóle być podpisane.
A nikt się tam teraz nie dostanie.
To po prostu jest moje.
Burmistrz się tam nie dostanie, bo tam normalnie są lasery, kolce. Proszę tam nie podchodzić, tam jest niebezpiecznie.
Słuchaj, tak? To w takim razie będziesz tutaj siedział po prostu do końca swoich dni. Zaraz idę i wszystko, wszyściutko stamtąd zabiorę po prostu.
Dobra. Okej, dobra, spoko. Ja nie mogę, słuchajcie, burmistrz myśli, że jestem chyba nubem. Patrzcie, wystarczy zrobić tak. Ja się tutaj normalnie podsadzam i będziemy go śledzić. Czy on naprawdę, słuchajcie, myśli, że się tam dostanie? Będziemy mogli sprawdzić, czy nasze zabezpieczenia naprawdę działają. Także śledzimy burmistrza i zobaczymy sobie, jak sobie poradzi z naszymi systemami. Mamy oczywiście dostęp do monitoringu, możemy na kamerze to obserwować, zobaczcie.
Próbuję wejść, drzwi się nie otwierają, ponieważ są tylko na moją twarz.
No co jest, co jest, co on tu narobił, że nie mogę teraz wejść do mojego własnego drzewa?
Widzicie?
Nie, no trzeba będzie po prostu wezwać teraz policję i tyle.
Co?
Co to ma znaczyć to wszystko?
O nie, on chce policję wzywać. Żadnej policji, nie chciałbym tutaj żadnej policji, słuchajcie, idziemy w ogóle tutaj. Dobra, za tutaj ten. Mówiłem, że tu jest niebezpiecznie, burmistrzu, tutaj można się pokuć kolcami i tutaj jest niebezpiecznie.
Ale to jest moje! To jest po prostu moje, to jest moje drzewo i tyle.
O, jak moje?
Koniec, kropka.
Proszę zobaczyć, ja mam tu dostęp. Cyk, otwiera się na moją twarz. O, i burmistrz tu zaraz zostanie zamknięty. Ej, proszę tutaj mi nie zabierać pieniędzy, burmistrzu.
To są moje pieniądze.
Co jest grane? Ej, tutaj, tu jest niebezpiecznie, burmistrzu.
Ty, serduszek mam mało.
No i mówiłem, że tu jest niebezpiecznie, tutaj są lasery, lawa i tak dalej. Burmistrz, słuchajcie, w ogóle chciał tutaj mnie przechytrzyć. Nie mam pewności w ogóle, czy to jest jego drzewo na 100%, ale tak naprawdę bardzo niemiły był dla mnie. Wow, 500 akurat tu dobrze dropiły teraz w ogóle. Miałem dobry czas na 500. Słuchajcie, mam teraz mały problem, bo burmistrz może pójść na policję, a on tutaj ma dobre chody w mieście i on może tutaj, słuchajcie, naprawdę dużo zdziałać, dlatego zaczynam się teraz martwić, czy sytuacja wymyka się spod kontroli. Jeszcze wjechałem autem w jego drzewo, pewnie się zorientował, słuchajcie, że to moja sprawka. Dobra, jedziemy, będziemy musieli, słuchajcie, się dowiedzieć, czy policja już coś o tym wie. Mam nadzieję, że nic im o tym nie wiadomo, o tej sprawie, słuchajcie. Dobra, kupię jeszcze drewno do kominka przy okazji szybko. Dzień dobry, ja jeszcze parę staków tutaj drewienka. Raz, dwa, trzy. Będę potrzebował, bo będziemy musieli tutaj całą grzać zimę. O nie, policja, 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 chowamy się, chowamy się, chowamy się.
Czekaj, czekaj, czekaj! Stać policja, jesteś aresztowany! Jesteś aresztowany na napad na burmistrza.
Ale za co?
Wszystko teraz o tym wiemy, co zrobiłeś.
Jaki napad? To burmistrz mnie w pułapkę chciał wpakować z kolcami.
Nie! Zabierałeś burmistrza po prostu pieniądze. Tak się nie robi.
To nie były pieniądze burmistrza.
Do więzienia!
Ej, zostawcie mnie.
Dawać, chłopaki, go!
Ała, przestańcie, przestańcie.
Chodź tu lepiej!
Nie, odczepcie się ode mnie, dam wam pieniążki, oddaję już wszystko, proszę, tutaj.
Nie chcemy żadnych pieniędzy, to są pieniądze po prostu burmistrza.
I diamenciki wam jeszcze oddam. No nie, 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 no spokojnie, ja tutaj nie mam już żadnych pieniędzy. O, tutaj macie jeszcze stak, wyrzuciłem.
Nie chcemy więcej pieniążków.
Leży. Dobra, jak nie chcecie, to ja biorę, okej, dobra, nie chcecie, to nie, łaski bez.
Chodź tu, niech cię tylko złapie.
O nie, mam problem, słuchajcie, policja już o wszystkim wie. Ja teraz nie wiem w ogóle, czy teraz moja baza, czekajcie, kamery na początku. O nie, tu jest burmistrz, ile tu jest policji, widzieliście to? Ja nie mogę, oni chcą przejąć to drzewo. Wiedzą, że to jest tak naprawdę nieograniczone źródło pieniążków. Patrzcie, jak się tam wszyscy czają, normalnie i nie mogą się chyba dostać, słuchajcie, przez moje systemy. Widziałem, że to jest...
Ej, ps.
Co jest? Haker?
Czekaj, chodź tu, chodź, chodź na chwilę.
Co ty tu kombinujesz, co?
Ty, słuchaj, widziałem tą całą akcję, ale muszę ci powiedzieć, że to jest moje drzewo.
Co?
Ja trochę zhakowałem, wcale nie burmistrza.
Twoje?
Ale wiesz co?
Czyli burmistrz wkręca mnie?
Tak, dokładnie. Możemy w sumie połączyć nasze siły i wiesz co, zaatakować ich, a tym drzewem podzielimy się na pół.
No.
Co ty o tym sądzisz?
No słuchaj, dla mnie super opcja, spoko.
To słuchaj.
Tylko wiesz, ile ich tam jest? Czekaj. Wow, ty masz takie niesamowite itemki.
Trzymaj takie bronie tutaj.
Czekaj, bo ja mam dostęp do monitoringu. To jest tak, burmistrz i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu gdzieś policjantów. Nie wiem, czy sobie poradzimy. O, widzę cię, pomachaj, haker. Z kamery cię widzę.
Wow!
O, dobra, weź, bo zaraz normalnie zdradzisz tutaj nasze położenie. Dobra, to co, lecimy, słuchaj, dawaj, może zrobimy tutaj nalot z góry, od drzewa polecimy na przykład.
Dawaj. To co, zaczynamy? Tylko drzewa nie można rozwalić.
Słuchaj, dawaj. Czego nie można?
Drzewa rozwalić nie można.
Spokojnie, zauważyli nas, haker. Dobra, policjanci, natychmiast rozkazuję wam, żebyście się stąd wycofali, ponieważ to jest drzewo hakera.
Wycofujcie się stąd!
Wcale nie burmistrza, burmistrz wszystkich wkręca. I tutaj mamy dowód.
Dwóch już mam z głowy.
Gdzie jesteś, haker? Już ci pomagam. Przepraszam, że się tutaj tak chowam, a ty tutaj normalnie w pocie czoła walczysz. Już ci pomagam, słuchaj, będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, przejmujemy to, nie dostaliście się tutaj.
Musi być dobrze, musi być dobrze. Czekaj, jeszcze tutaj jeden.
Myśleliście, że tutaj się dostaniecie, co, cwaniaki? Ale tylko ja tutaj mam dostęp. O nie, wpadłem w pułapkę, wpadłem w pułapkę. Oni mnie wrzucają w tą pułapkę, dobra.
O, następny, dobra.
Okej, dobrze nam idzie.
Ty, chyba wszyscy.
Chyba wszystko.
Chyba już wszyscy.
Dobra, haker, bo ja zrobiłem tutaj tajny system zabezpieczeń. Widzisz, ja nie mogę się w ogóle tu dostać. Na moją twarz wystarczy, że ja się tu popatrzę. Wchodzimy i normalnie spawnujemy tutaj naszą fortunkę.
Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra, to jak się umawiamy? Pół godzinki ja normalnie tu spawnuję, pół godzinki ty?
Tak, tak, pół godzinki ty, pół godzinki ja, tak możemy się umówić.
Ej, dobra, nie podchodź mi tu, bo mi podbierasz normalnie mamonę całą, ej. Ja tu nie...
Dobra, to 10 minut będziesz miał w takim razie dłużej.
Dobra, okej. Dobra, także ja biorę, słuchajcie, tutaj kaskę. Będę ją tutaj spawnował i razem z hakerem się dogadaliśmy. A wam dziękujemy za oglądanie, widzowie. Do następnego odcinku. Trzymajcie się, pa pa!